Laudetur Jezus Chrystus. Na moim głównym kanale umieściłam jakiś czas temu film poświęcony, prawda, tragicznym skutkom reformy liturgicznej w polskim kościele. Jakby ktoś chciał ten film zobaczyć, to odnośnik wrzucam do opisu. Obiecałam też na głównym kanale, że odniosę się do komentarzy. Do komentarzy takich bardziej tradycyjnych odniosę się na głównym kanale, natomiast tutaj wybrałam wypowiedź pani przedstawicielki Posoborowia, która oczywiście musiała się aktywnie wypowiedzieć w obronie Novus Ordo. Zaznaczam równocześnie, że przykro mi niezmiernie, ale pani skasowała swój komentarz, nie wiem z jakiego powodu, ale ja zachowałam czujność obywatelską i zdążyłam zrobić zrzut, zanim komentarz wykasowała, bądź przeredagowała, być może. Nie mogę go znaleźć teraz. Zacznę więc od przeczytania Państwu dosłownie paru wyjątków z jej wypowiedzi. Jestem z rocznika tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego. Od zawsze brałam udział we wszystkich mszach świętych i nabożeństwach w ciągu całego roku liturgicznego. Pamiętam msze tradycyjne. Nie rozumiałam ich. Komunię świętą przyjęłam w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i wiem, że dzięki temu, że odprawia się ją w naszym ojczystym języku, stała się ona dla mnie zrozumiała. Jako osoba wierząca bardzo, ale to bardzo, cieszę się, że msza święta odbywa się po polsku, bo wiem, w czym uczestniczę. No to teraz tak, oczywiście standardowa odpowiedź może być taka i powinna być. Proszę zobaczyć, na jakim poziomie jest katechizacja, że komuś z wiernych w ogóle przychodzi do pałki powiedzieć, że rozumie mszę świętą, tak? Tu w ogóle znika to dzięki posoborowiu, że no jednak jest to misterium. Ale co jest, co jest, co jest istotne, tak? Nie chodzi tylko o kwestię językową, że prawda, no kiedyś tak, ja nie rozumiałam, co się dzieje i tak dalej. Pytanie, powtarzam jeszcze raz, co powtarzałam, co, co mówię na moim głównym kanale, że tu jest kwestia poziomu katechizacji także. Natomiast to, co chciałabym dodać, to jest także to, w jaki sposób wyglądała konstrukcja liturgii, bo ludzie czasami tego nie doceniają, znaczy jakby skupiamy się chcąc nie chcąc na tym, czy to jest po łacinie, czy to jest po polsku, o tym się dyskutuje. Natomiast o samej strukturze mszy. Ta pani, no wtedy była dzieckiem, tak, mogła być nieświadoma wielu rzeczy, ale mogła nie zauważyć, to osoby nawet młodsze pewnie z literatury tradycyjnej mogą kojarzyć takie określenie jak cisza kanonu. Czyli to, że nie wszystkie modlitwy były czytane głośno przez kapłana. Dlaczego w miniaturce wspomniałam o tym, że to jest, że to jest kłamstwo? Bo ryt nowy, ryt pauliniański, novus ordo, Wyrabia w ludziach takie poczucie kontrolowania wszystkiego przez to, że się rozumie, co się mówi. Tymczasem to, że kiedyś nie był kanon głośno czytany, dziś w ogóle jest rzadko czytany, ale powiedzmy, że czasami bywa, ale kiedyś nie był, to dużo lepiej odpowiadało istocie tej tajemnicy, jaką jest najświętsza ofiara mszy świętej. Bo właśnie nie było tej pokusy, że aha, to jak będę wiedzieć, co ksiądz mówi, to już wszystko rozumiem. Tu warto także o tym pamiętać. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza. Pozdrawiam serdecznie, zachęcam do subskrypcji. Z Panem Bogiem.